Dobry wieczór. Dobry wieczór. Ogromną przyjemność mam, że możemy się przywitać. Wszystkich Państwa serdecznie zapraszam. Halinkę, przede wszystkim bohatera dnia dzisiejszego. Gdzieś jeszcze pani Sylwia mi zniknęła. Pani Sylwio, bardzo proszę. Bardzo, ale to naprawdę, jeżeli możecie Państwo, mam nadzieję, że będzie nas słychać oczywiście, ale dobrze.
Obrazy.
Panią Halinę Budziszewską, która, jak wiecie Państwo, jest po prostu znawcą tematu i nas te główne rzeczy i najważniejsze prowadzi, a ja bym chciał tylko e, o kilku sprawach, nazwijmy sobie, organizacyjno-rodzinnych. Ewa Kurowska parała się kulturą zawsze. Zawsze. Pamięć jest dobra, nawet odległa. Ewa zawsze miała blisko siebie coś, czemu mogła tworzyć. Tusz, to ołówek, farby, pędzel, rozmaite rzeczy. I co bardzo ważne, zawsze z tego korzystała. Kiedyś były nawet takie ciekawe rzeczy, ja je pamiętam, może nie wszyscy wiedzą, ale Ewa również uczyła innych Oryginalnych splotów z, ze sznurka syzalowego. Wiecie, co to wyczyniało? Cuda. Kiedyś to były cuda. To naprawdę piękna rzecz, a z całą pewnością takie sprawy może potwierdzić jej mama. Ewa jest wyjątkową osobą w rodzinie, z której się wywodzi, czyli z rodziny Popków. Witamy tutaj panią Anastazję, mamę. I, ale chcę powiedzieć Państwu, że Ewa nie jest jedyna w tej, bym powiedział, wyjątkowości artystycznej. Jej siostra Małgorzata to człowiek szczególnie wrażliwy na e, otoczenie, na kulturę, na piękno. Z tym, że na dzień dzisiejszy wybrała kulturę w tak zwanym popularnym tego słowa ujęciu i jej mała pracownia zabiera jej gro czasu. Wtajemniczeni wiedzą, czym to pięknie się zajmuje Małgorzata. Ale chciałbym powiedzieć również, że to trochę może z kulturą dla niektórych się pokłóci, ale może uda mi się to zrobić, zanim... Yy, ponieważ chciałbym powiedzieć również o yy, siostrze, a raczej o jej synu, którego dzisiaj już nie ma. Chciałem powiedzieć o Adamie Walczaku. To młody człowiek, który tutaj w tym pomieszczeniach pomagał nam również w pierwszych finałach Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Przedwcześnie odszedł, ale uczestniczył w kulturze i byłby dalej. Pani Anastazja, która jak się okazuje dla mnie, bo mam tę odrobinę przewagi, że chwil kilka temu y, przemknąłem na, na górze i widziałem to i owo. Chciałem w tym momencie raz, że zwrócić Państwu na ten obiekt uwagę, ale Ewie podziękować za to, że zechciała to piękną osobę, jaką jest pani Anastazja Popek, mama Ewy, Małgosi, Basi, babcia, et cetera, można by i et cetera. I na tym pięknym zdjęciu widać jej wielką duchowość i to, co przekazywała swoim dzieciom. Za to jej wielkie dzięki i chwała. My jako Stowarzyszenie Brama, organizując tę wystawę, chcemy przybliżać wiedzę, umiejętności w dziedzinie kultury wszystkich ludziom, stopniowo oczywiście, nie od razu, ale związanymi z Siedlcami od urodzenia. Ewa jest taką osobą, która e, warto, żeby więcej osób poznało ją od tej strony. Wiele z Was znają, ale będzie okazja ten temat bardziej zgłębić. Jako stowarzyszenie w tym momencie wszystkim Państwu dziękujemy za przybycie, a Miejskiemu Ośrodkowi Kultury, Kultury podziękowania za pomoc i współorganizację.
No przede wszystkim chciałam gorąco powitać bohaterkę dzisiejszego spotkania, panią Ewę Kurowską. Ewa maluje od dawna, ale tak naprawdę to w Siedlcach myślę, że jej obrazy pokazywane były sporadycznie. A jeśli już, to na wystawach zbiorowych. Natomiast często uczestniczy w plenerach w Polsce, w plenerach o zasięgu no, takim ogólnopolskim czy jakimś regionalnym. Tam tworzy obrazy, potem je pokazuje na wystawach poplenerowych, pokazuje też swoje prace na wystawach tematycznych. Znajdują się potem one w albumach, które towarzyszą tym pokazom. Natomiast w Siedlcach, jak, jak wspomniałam, rzadko mogliśmy oglądać jej obrazy na wystawach. Natomiast chcę jej pogratulować, że zdecydowała się na ten autorski pokaz. To nie jest łatwe przygotować taki pokaz autorski, bo wtedy jest się naprawdę wystawionym tak na, na świeczniku. To jest trudne, bo, bo przekazujemy jakąś taką cząstkę siebie, swoje wnętrze, bo nie da się namalować obrazu, stworzyć czegokolwiek, żeby tam nie zawrzeć swoich emocji, swoich odczuć. Także to jest y, trudny temat i tym bardziej y, chciałam jej właśnie pogratulować, że znalazła w sobie tę odwagę, żeby taką prezentację y, przygotować. Wystawa, którą będą Państwo mieli okazję za chwilę oglądać, zawiera trzydzieści cztery obrazy. To jest ładny zestaw, jak na autorski pokaz. Są to obrazy olejne na płótnie. Wszystkie powstały w dwudziestym pierwszym wieku, z tego co zdążyłam przeanalizować, a tak naprawdę to na przestrzeni kilkunastu lat. W obszarze zainteresowań malarskich naszej bohaterki znajdują się różne tematy. Są wśród nich pejzaże, te takie najbliższe sercu, ale są też pejzaże morskie, pejzaże górskie, takie kompozycje z motywem architektury, z motywem takich, takiej architektury wiejskiej, jakieś sceny rodzajowe wiejskie, zagrody wiejskie. Także tematy, które są jej dosyć takie bliskie, tam gdzie przebywa, tam te swoje motywy jakoś interpretuje w swoich obrazach. Oddzielnym tematem są portrety.
Kiedy patrzymy na te portrety, widzimy, że autorka ma zdolność, łatwość charakteryzacji postaci, które przedstawia. Znajdziemy na wystawie portrety znajomych, przyjaciół, no i te takie najpiękniejsze, najwartościowsze, najbliższe sercu, emocjonalne portrety rodzinne. Często też widzimy, że autorka wyposaża swoich bohaterów, portre-, bohaterów swoich portretów w jakieś elementy, które świadczą o zainteresowaniach bohatera. Także takie ciekawe elementy wprowadza do tych kompozycji. Odrębnym tematem są kompozycje, które można powiedzieć, że są na pograniczu fantazji bądź baśni, gdzie znajdziemy jakieś magiczne ogrody, postaci, ptaki. To jest ten świat, który nam mówi o wielkiej wyobraźni i o wielkiej kreatywności autorki. Takim tematem, który ładnie tutaj na wystawie się bardzo przedstawia i który myślę, że najbardziej charakteryzuje język malarski artystki, to są kompozycje kwiatowe, gdzie cała kompozycja budowana jest z małych fragmentów płasko malowanych i połączonych, zjednoczonych grubą linią, co daje takie wrażenie witraża. I stąd może właśnie tytuł tej wystawy, Witraże pędzlem malowane. To jest taki charakterystyczny, rozpoznawalny język autorki. Kiedy patrzymy na jej obrazy, widzimy, że korzysta z bardzo szerokiej palety barwnej, nie boi się koloru, harmonizuje te kolory, ale w wielu obrazach widać, że świadomie ogranicza tę paletę, bo są kompozycje, które są monochromatyczne, ale myślę, że to jest po to, aby jeszcze podkreślić nastrój poszczególnych kompozycji, wydobyć ten nastrój. Także wystawa jest różnorodna, a jednocześnie harmonijna. Tutaj wiem, że osobą, która włożyła wiele serca w budowanie tej wystawy, jest twoja siostra Małgosia i chciałam pogratulować, <laughs> bo bardzo pięknie jest zorganizowana, przyjemnie się ogląda. I pozwolicie Państwo, że skorzystam z okazji i pogratuluję jeszcze raz autorce odwagi, no, tej twórczej, pięknej weny, no tego, że się odważyłaś na ten pokaz, bardzo piękny, wartościowy. No i życzę Ci, abyś zawsze znajdowała w sobie siłę do tego, aby realizować swoje pasje.
To od nas wszystkich.
No i żebyś zawsze miała dobre warunki do tego, żeby, żebyś mogła to wszystko dalej ciągnąć. To wcale nie jest takie łatwe, bo wystawy gotowe wyglądają y, dobrze, dobrze się je ogląda, a tak naprawdę y, to jest długa, ciężka y, droga do tego, aby ten efekt końcowy tak wyglądał. Jeszcze raz serdecznie gratuluję.
Te kwiaty są wspólnie od nas wszystkich.
A Państwu życzę miłego odbioru i przyjemnego wieczoru. Dziękuję bardzo.
Jeszcze momencik, bo umówiłem się z Małgosią, że Małgosia wprowadzi nas w klimat rodzinny jeszcze bardziej. Ale pozwólcie, że wspaniałej kobiecie, jaką jest mama Ewy, Małgosi, Basi, od nas wszystkich na dziewięćdziesiąte pierwsze urodziny, od nas wszystkich. Małgosiu, proszę bardzo.
Ja chciałam też powitać Państwa. Jesteśmy tutaj obie trochę zestresowane, że jak to będzie na górze, ale myślę, że Państwu się spodoba. Ja tak tylko nawiążę do y, portretów, które Ewa tam przedstawiła kilka, ale Ewy portrety zaczęły się dużo wcześniej. Ona z racji tego, że pracowała w policji, robiła tak zwane portrety pamięciowe.
Sitko.
Czyli, czyli musiała sobie poradzić tak z tematem twarzy przez opowiadanie.
Do mikrofonu.
Ktoś jej sugerował, opowiadał, ona stwarzała obraz. Z tego co wiem, te portrety pamięciowe były bardzo udane, pokazywane w wiadomościach jakichś, no nie, na tamtym to pamiętam, w jakichś dziennikach, przez Komendę Główną Policji, także skutecznie odnajdywano osoby poszukiwane. Na górze też będziecie mieli okazję poszukać osób, które są na portretach, które się tu znajdują. Także zapraszam wszystkich i jeszcze raz gratuluję mojej siostrze.
Gratuluję siostrze, a ja uważam, że czas nadszedł, aby Ewa zaprosiła wszystkich. Ja za, skromnie zaproponuję, żeby jakby w, jak w Polonezie, żeby pierwsza na górę, czyli na wystawę, ruszyła mama.
Ale
Ale jeszcze, jeszcze
Jest, dobra, mama poczeka jeszcze.
chcę jeszcze najpierw podziękować Miejskiemu Ośrodkowi Kultury,
pani Sylwii też, bo ja jeszcze nawiązuję tylko.
Miejskiemu Ośrodku Kultury, dyrektorowi Mariuszowi Woszczyńskiemu, pani Małgorzacie Mańkowskiej, pani Sylwii Wasiuk, tak. jak najbardziej, Halince, jednej i drugiej, dwóch Halinka.